Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tomasz Perfikowski. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Grzegorz Gos, nauczyciel, pedagog oraz diagnosta.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Grzegorzu, rusza kampania Z depresją mi nie do twarzy. I dzisiaj sobie porozmawiamy trochę o tej depresji, bo mówiąc o depresji często mamy przed oczami kogoś, komu kolokwialnie mówiąc krótko w życiu nie wyszło, stała się jakaś tragedia, chodzi zawsze jakiś taki zamyślony, zachmurzony, nie uśmiecha się. Tymczasem to są takie dość mocno stereotypowe wyobrażenia odnośnie depresji.
Dokładnie. Ostatnio mówimy bardzo często o tym, że depresja to często też ludzie z uśmiechem i depresja bardzo często kryje się właśnie za tym uśmiechem, szczególnie wśród dzieci i młodzieży. Obraz kliniczny depresji u dzieci i młodzieży troszkę różni się od obrazu klinicznego u osób dorosłych i bardzo często objawem na przykład depresji to jest bunt, to jest arogancja lub właśnie, tak jak pan wcześniej powiedziałem, to są różnego rodzaju przyklejone uśmiechy. W życiu byśmy się nie spodziewali, że ta osoba, o której mówimy, może mieć problemy z depresją.
Były przykłady słynnych aktorów komediowych, którzy chorowali na depresję i też to się skończyło dość tragicznie, ale zahaczyliśmy tutaj o niezwykle ciekawy wątek, bo dzieci i młodzież. Depresja zawsze się jednak kojarzy, znowu wracam do tych stereotypów, które jednak dość mocno są tutaj wryte w naszą świadomość, że depresja to raczej dotyczy osób, krótko mówiąc, dorosłych, a dzieci depresja, no czym tu się przejmować?
No niestety wiele ludzi właśnie ma takie podejście. Ostatnio podejście lekarzy do tego tematu pierwszego kontaktu bardzo mocno się zmieniło, dlatego że według najnowszych statystyk tak naprawdę między 6 a 12 rokiem życia, mówię o Polsce, prawie 2% dzieci już ma zdiagnozowaną depresję, a w wieku między 12 a 18 lat tych dzieci jest kilkanaście, nawet pewne statystyki mówią, że to jest 20%. Więc problem jest narastający, ten problem pęcznieje i tak naprawdę według mnie to jest ostatni dzwonek dla nas, dla dorosłych, żeby coś z tym zrobić, bo w przeciwnym razie już w niedługim czasie ten problem może nas przerosnąć.
Coraz więcej osób choruje na tą depresję, czy jesteśmy coraz bardziej skuteczni w jej diagnozowaniu?
I jedno i drugie.
Mamy teraz dostępny szereg kwestionariuszy, które pomagają lekarzom, psychiatrom w diagnozowaniu depresji. Kiedyś lekarze psychiatrzy diagnozowali depresję na podstawie własnych obserwacji czy tego, co usłyszeli w swoich gabinetach. W tej chwili posiłkują się i opiniami ze szkoły, i wywiadami na przykład z rodzicami, ale przede wszystkim też z takimi gotowymi kwestionariuszami, które zdecydowanie przyspieszają tą ścieżkę diagnostyczną, no i przede wszystkim bardzo precyzyjnie określają, czy mamy do czynienia z depresją, czy jednak to jest tylko na przykład zaburzenia nastroju.
Ale ciężko mi też sobie wyobrazić jednak przy naszym podejściu do chodzenia do specjalistów, do lekarzy, sytuację, kiedy rodzice wracają do domu, rozmawiają z dzieckiem, widzą, o ty coś dzisiaj niewyraźnie mi wyglądasz, chodź idziemy do specjalisty, przebadamy cię na depresję.
Jeszcze w Polsce niestety mamy takie obawy przed tym, żeby pójść do specjalistów.
Jeszcze coś znajdą.
Dokładnie, jeszcze coś znajdą. Natomiast chyba zaczynamy się otwierać jako społeczeństwo przed tym, żeby pójść do diagnosty, żeby pójść do psychoterapeuty, pójść do psychiatry. Z własnego doświadczenia wiem, a jestem diagnostą od dobrych kilku lat, że odsetek rodziców, którzy się do mnie zgłaszają z prośbą o to, o diagnozę, to nie tylko chodzi o depresję, to też chodzi o autyzm, ADHD czy różnego rodzaju inne zaburzenia, rośnie i rodzice bardzo często mi mówią na przykład, że usłyszeli o mnie od kogoś innego, czyli to znaczy, że dorośli ludzie zaczynają na ten temat z sobą rozmawiać. I myślę, że to jest taki fajny objaw tego, że jako społeczeństwo zaczynamy powoli się otwierać na to, żeby jednak szukać pomocy nie tylko u lekarzy specjalizujących się w somatyce, ale także u ludzi, którzy zajmują się naszą psychiką.
To z punktu widzenia rodzica, na co powinniśmy zwrócić uwagę? No bo to, że dziecko jest czasem marudne, przejawia jakiś bunt, no to zawsze się też mówi, a to taki wiek, a to z tego wyrośnie, też miałem tak w jej wieku albo w jego wieku. No tak to wygląda w dużej mierze.
Tak to wygląda. Niestety u naszych dzieci i młodzieży sfera emocjonalna jeszcze nie jest do końca rozwinięta, dlatego często mylimy pierwsze objawy depresji właśnie z okresem dojrzewania, z okresem buntu, z okresem może szukania siebie. Niestety z drugiej strony objawy depresji nie są swoiste, to znaczy bóle brzucha, bóle głowy czy zaburzenia dobowego rytmu dnia już mogą być pierwszymi objawami depresji. Z jednej strony objawem depresji jest na przykład zaburzenia łaknienia, czyli nie czuję głodu, z drugiej strony to może być wilczy apetyt. Z jednej strony to może być izolacja społeczna i niechęć przed kontaktami z ludźmi, z drugiej strony może to być taki okres buntu, tak jak wcześniej mówiłem, arogancji, kłócenia z dorosłymi. Natomiast co nas jako dorosłych przede wszystkim powinno zaniepokoić, jeżeli chodzi o dzieci i młodzież, to wspólnym czynnikiem takich wszystkich zaburzeń depresyjnych, a mamy ich kilka też wśród dzieci i młodzieży, jest utrata wcześniejszych zainteresowań. Hobby, to jest też utrata zainteresowania nauką. Takie osoby najczęściej zaczynają mieć problemy edukacyjne. Więc jeżeli wiemy, widzimy, że nasze dziecko ma spadek nastroju, zaczyna mieć problemy z nauką, do tego izoluje się społecznie i być może do tego dochodzą jeszcze różnego rodzaju problemy somatyczne, jak zaburzenia snu, jedzenia czy bóle głowy, na pewno i utrzymuje się to powyżej 2 tygodni, to na pewno powinno nas jako dorosłych już to zainteresować.
Ale jak będzie 13 dni, to też warto zwrócić uwagę.
Jasne, jasne. No i to jest też problem nas dorosłych, bo jednym z przyczyn depresji, o których ostatnio bardzo często mówimy, to są środowisko, w którym dziecko wyrasta. Mowa o środowisku rodzinnym. Z jednej strony są środowiska rodzinne, które wywierają bardzo dużą presję społeczną i edukacyjną na młodym człowieku, przez co nie radzi sobie z tym i w związku z tym mogą się pojawić te różnego rodzaju zaburzenia w zdrowiu psychicznym. Z drugiej strony często nie mamy czasu dla naszych dzieci, nie rozmawiamy z nimi, nie słuchamy ich i możemy doprowadzić do tego samego właśnie.
To też chyba działa w drugą stronę, bo też problem depresji dotyczy osób dorosłych, no i osób starszych, o czym często zapominamy. W dużym skrócie, jeśli komuś się nie zdarzyła jakaś duża tragedia albo tego typu historia, to uważamy, że ta osoba nie ma prawa cierpieć na depresję.
No niestety to też jest błędne myślenie, dlatego że jednym z przyczyn depresji to jest na przykład niewłaściwe działanie neuroprzekaźników w ośrodkowym układzie nerwowym, więc teoretycznie nie musi mi się zdarzyć żadna trauma, dramatyczne przeżycie, żebym właśnie biologicznie był predysponowany do pewnego rodzaju spadków nastroju czy właśnie depresji.
Ale też powinniśmy zwracać uwagę na naszych rodziców i dziadków pod tym kątem, prawda?
Jasne, jasne, tym bardziej, że jedną też z takich teorii depresji to jest to, że sumują się w naszym życiu pewne małe traumy. Im jesteśmy starsi, tych traum mamy coraz więcej, więc jesteśmy bardziej predysponowani na to, żeby mieć spadki nastroju albo właśnie już jakieś zaburzenia z kręgu depresji.
To pomówmy trochę o tej akcji z depresją nie do twarzy. Kilka podmiotów, instytucji się w to włącza, między innymi Melon, będzie tutaj maraton fitness, właśnie żeby się poruszać, trochę też tą depresję przełamać, między innymi Fundacja Odkrywcy. No i tutaj też chcecie położyć nacisk na, no właśnie na co?
Przede wszystkim celem tej akcji ostatecznym było zebranie pieniędzy na to, żebyśmy byli w stanie przeprowadzać dłuższe zajęcia, czyli w dłuższym okresie czasowym zajęcia dla dzieciaków, dla młodzieży właściwie, bo celujemy w grupę młodzieńców. Zajęcia dla dzieciaków, które są albo zagrożone depresją, albo są w jakiś sposób dotyczy ich problem izolacji społecznych lub już mają zdiagnozowaną depresję, więc to jest taki globalny, ogólny cel akcji, do którego chcemy doprowadzić.
Mhm.
Natomiast wszystkie wcześniejsze nasze akcje mają służyć przede wszystkim temu, żeby uświadomić społeczeństwu, czy albo osobom, które chciałyby w tym brać udział, w tym, czym jest depresja, jak wygląda depresja u młodzieży. Temu ma służyć właśnie wykład pana Łukasza Mielczarka. On też pokaże, w jaki sposób można pomóc swoim dzieciom, przeprowadzając trening audiogenny metodą Schulza. Następnym krokiem są darmowe konsultacje prowadzone przeze mnie i pana Sławomira Jakoniuka, nie tylko dla osób, które mają spadek nastroju, czy istnieje prawdopodobieństwo, że problem depresji może ich dotyczyć, ale także dla wszystkich rodziców, którzy są zaniepokojeni w jaki sposób funkcjonowaniem swoich dzieci.
To kiedy te konsultacje?
Te konsultacje będą 1 i 2 marca, natomiast wykład pana Łukasza będzie 23 lutego.
Trzeba się jakoś zapisać? Jak to wygląda?
Ponieważ trening audiogenny, który będzie prowadził pan Łukasz Mielczarek, wymaga przestrzeni pewnej, dlatego musimy mieć limit miejsc, to jest 25 osób na jeden taki trening i zapisy trwają w Melonie. Na nasze konsultacje także należy się zapisać, dlatego że to są konsultacje indywidualne i nie chcemy, żeby rodzic czekał w poczekalni, tylko żeby po prostu przychodził umówiony na konkretną godzinę.
No to gdzie was znaleźć, żeby się zapisać?
Też zapisy są w Melonie, natomiast nasze gabinety są na ulicy Chopina i tam będą się te konsultacje odbywały.
I tu stawiamy kropkę. Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Dzisiaj moim i Państwa gościem był pan Grzegorz Gos, nauczyciel, pedagog oraz diagnosta.
Dziękuję bardzo.